Is this really happening? I can't believe just as surprised as you.
Vlogmas dzień szesnasty. Dzień szesnasty. Otwieramy. Co może być w szesnastce? Szukaj. Numer szesnaście.
Okay, so, okay, let me find. I found it.
Mhm. Okej. <laughs>
It's a bow. A bow ring.
A bow? Pokaż. O, jaki śliczny jest. O. Pierwsza porcja pierogów już idzie zaraz do gotowania. Tutaj mamy siedemdziesiąt dwa. Jurek tutaj ciasto wałkuje. Będziemy robić e, jeszcze jedną porcję, bo mamy dzisiaj dużo farszu w ogóle. Bijemy do dwustu chyba tych pierożków z serem i z ziemniaczkami. Myślę, że będzie tych gdzieś około dwustu tak wychodzi na to, nie? Bo siedemdziesiąt dwa mamy ulepione, to będzie stuwa z tych.
Jeszcze tyle jest farszu, samych pierożków z serem.
Mhm. Z serem, no, a jeszcze będą z kapustą i z grzybami.
Tak.
Teraz już mi się woda gotuje i zobaczcie, to są moje. Ja to takie duże w ogóle robię. No może nie są takie duże, normalne. A Jurusia tam gdzieś są. <laughs> Jurusia. No jakie ładne są twoje, no piękne są.
Nie. No piękne, nie? Mhm.
Dobra, no i z kufla wycinamy, bo nie mamy e, czym. A z tego większe chcemy, mhm, bo ze szklanki są takie mniejsze.
Mamy, to znaczy chcemy większe, żeby było.
No i dobra. To Juruś to, a ja idę już je gotować i zaraz się coś więcej będziemy może odzywać, coś pogadamy.
Tak.
Mm, ale Wicek pracuje. Jerry już ciasto zagniata.
Mhm.
My używamy do tego mąki królewskiej, jest najlepsza. E, I co jeszcze? Na kilogram mąki dajemy... Jurek, ile było oleju?
Osiem łyżek oleju.
Tak, osiem łyżek oleju, trochę soli.
Tak, patrzcie, jak ładnie się lepi. Ciężko jest to z palców ściągnąć, ale jest super.
No pięknie. Mhm. I co jeszcze? A, pięćset mililitrów gorącej wody i tyle. My nie dajemy żadnego jajka, ani nic. I no i dobra, i Jerzy tutaj gniecie ciasto.
Tak.
I zaraz będziemy siadać i lepić dalej.
Tak jest. No.
Cześć wszystkim, witamy się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym dniu szesnastym Vlogmasu, tak?
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, lepimy pierożki, tak jak widzieliście już, a mnie coś kaszel dusi.
Wow.
<coughs> Nie mogę wytrzymać. Ja robię tutaj z... z czym? Z kapustą i z grzybami i chyba nie będę ich tak ładnie zawijała, tylko po prostu skleję je tak, żeby się odróżniały.
Z kapustą i...
Ja robię tak jak moja babcia. Moja babcia w sumie też, ona zawsze pierożki takie z serem, jak robiła, to tak ładnie je zawijała, taką falbankę, a jak z kapustą i z grzybami, to, to nie. Jerzy mnie zmobilizował w ogóle, żeby zrobić więcej, żeby zamrozić, bo mi się nie chciało aż tyle ich robić, ale dobra.
Tak.
Także tych z serem to będzie ile, jak myślisz?
Jednak.
Tych z serem, nie wiem, siedemdziesiąt było dwa, będzie jakieś sto dwadzieścia, sto trzydzieści może.
O, to do dwustu nie dojdzie, tak?
Nie.
No dobra, to trudno.
Możemy zrobić więcej, jak chcesz.
Nie chce mi się już. Trzeba to ogarnąć, posprzątać. W ogóle zrobiłam na Instagramie ankietę, który pierożek jest ładniejszy. Już pewnie jak to oglądacie, to już tej ankiety nie ma. Chociaż jeszcze może będzie. To zagłosujcie, jak jeszcze to zobaczycie. Który Jerzego, który mój, nie będziecie wiedzieć, ale póki co wygrywa pierożek mój.
Tak.
<laughs> No i tak. No i co? I tyle. Przygotowujemy się już powoli do tych świąt, do Wigilii. Jutro Jurek mówi, że będziemy lepić, nie lepić, tylko robić e, krokieciki.
Tak.
Bo znowu ma u nas deszcz nadają na jutro i na poniedziałek.
Tak, także będziemy siedzieć w domu, nie będziemy się nudzić, ale...
Także...
Ale będziemy.
No ja nie lubię krokietów robić. Znaczy, no nie lubię, bo to jest tyle roboty z tym w ogóle, że masakra po prostu.
Dzisiaj jest bardzo ładny dzień, ale no niestety takich dni będziemy mieli wiele, także trzeba go wykorzystać.
No. Właśnie, ale wiem, mi szkoda jest dzisiaj w domu siedzieć, bo jest tak fajnie.
Trudno, Jerzy ma wolne, więc może lepić pierożki, także super, Małgosia nie będzie musiała sama wszystkiego robić.
No ale i tak ja mówię, mówiłam dzisiaj do Jurka, że serio jestem z nas dumna, że my w ogóle nic nie kupujemy tak gotowego, nie? Jeżeli chodzi o takie rzeczy, tylko sami sobie robimy. I uszka, i nie wiem, pierożki, krokiety, czy coś, że nic nie zamawiamy w
Tak jest.
Do you have any tape I want to stick?
ogóle gotowego.
No to przecież ty masz taśmę.
Well, I lost it.
Well, tough luck.
Ale ciasto Jurek zrobił, ale zarąbiste jest to ciasto, Juruś.
To idź znaleźć. Mhm.
No, naprawdę jest super, takie elastyczne w ogóle. I nie rozrywa się, no.
Tak, i nie rozrywa się.
Tamte ugotowałam pierożki, ani jeden mi się nie rozleciał.
Mm, super.
No. Dobre były. Jurek jadł i mówił, że nawet śmietany nie trzeba, że są tak dobre.
Tak.
No. Ja robię sobie kawkę, bo mi się już chce kawy.
Dobrze.
W którym kubku chcę? W tym? Nie. Dzisiaj od mojej teściówki z Polski, jej filiżanka. Zrobimy sobie coffee time. Ty jeszcze nie chcesz kawy?
Nie, jak tego, jak tu teraz skończę, to...
Okej. No i tak. I leci, nie?
Tak.
Produkcja. Pokażę Wam, ile tutaj już mamy gotowych. To są póki co już ugotowane. Zobaczcie, niektóre są takie ładne, a niektóre mniej, ale wszystkie są pyszne. To najważniejsze.
Jerry czaruje.
I mean, I'll catch you.
sto dwadzieścia pięć i dwanaście zjedzonych, czyli sto trzydzieści siedem.
Jak więcej zjedliśmy?
No ja dziewięć i Emilia trzy.
Emilka trzy, jeszcze ja zjadłam w czasie z pięć, no to
No to sto czterdzieści dwa.
sto czterdzieści, okej. Okidoki. Patrzcie, jaki cudny zachód słońca o tej godzinie. Czwarta czy piąta dochodzi, idziemy po kawkę. Jeszcze wiem, że dopiero piłam, ale wyszliśmy na spacer po robieniu tych pierogów, odpocząć chwilkę, się przejść może do parku i kawka.
No tak, cappuccino cappuccino.
Możesz?
Yeah.
Emilia zbiera te takie słodkie misiaczki małe, ona bardzo je lubi.
Let me see them if I want any.
A ten jest śliczny, ale...
I know.
Aha, bo ty taki masz, okej. Dobra. Tą sowę już masz chyba taką? Nie,
Nie, nie ma.
I want to see the other ones.
nie ma sowy.
Chcesz to czy to?
Mm, I will.
Ten mi się podoba bardziej, bo to jest, nie wiem, lisek, kotek.
This one.
Jak ma na imię, zobacz.
<laughs> Let me
Atlas.
Uważaj.
see that one. Look, Mom, it's a meerkat.
Mhm. Ale będzie ci się brudzić. Biały zaraz będzie wyglądać jak wiesz. Dobra, idę robić kawę.
Daddy. It's so soft.
Ja?
Ja jak zwykle mała. I którą dzisiaj chcemy?
Nie.
Ale potrzebowaliśmy dzisiaj takiego wyjścia na dwór, nie? Po tym wszystkim.
Tak.
Odpocząć.
And guys, and I got her.
Mhm. Wiesz, jak ma na imię? Atlas.
Atlas, but I want to name her a different name, which is, I don't know. I don't know what to name her. Guys, watch me dance.
Miała być gorąca czekolada, ale nie było. Samo mleko mi się nalało i zrobiłam sobie mokę czekoladę.
Hot chocolate.
Jest, chciałam hot chocolate, ale nie było. Mleko mi tylko się polało niestety.
Nie ma to jak zwykła kawa, nie ma żadnych problemów.
No, ja nie lubię. Ja lubię właśnie jakoś ten...
Zapomnisz posłodzić, to i tak wypijesz.
Guys,
O, fuj, nie, w życiu. Co, guys?
watch me jump.
Watch out. Nasz piękny park.
The pot.
Duży park.
No. To jest właśnie ten tak zwany mini Central Park. Wiesz, on się nazywa, tak nazywają go tutaj mieszkańcy. No. Zrobiłam sobie herbatę z maliną, nie z maliną, z dziką różą i idę do wanny sobie teraz troszeczkę poleżeć. Odpocząć, soli sobie nasypać i powiem Wam, że E, doceniam to, że mamy wannę. W ogóle jak robiliśmy tutaj remont, to mieliśmy do wyboru albo mieć wannę, albo zrobić sobie mały, wiecie, po prostu prysznic i mieć więcej miejsca w łazience, ale zdecydowaliśmy się oboje, chcieliśmy wannę. Ja chyba bardziej niż nawet Jurek. I całe szczęście, bo mamy i wannę, i prysznic w jednym. A ja z wanny korzystam często, teraz może o, tak w ostatnim miesiącu mniej, ale tak wcześniej to po prostu praktycznie codziennie, tak z pół godzinki sobie zawsze wieczorem znajdowałam, żeby sobie poleżeć, ale tutaj są bardzo popularne właśnie te wanny z prysznicem. Myślę, że w Polsce pewnie też. Jeszcze kiedyś jak ja byłam, to u nas w domu tego nie było. I ogólnie tak jak nie pamiętam nawet, żeby z rodziny ktoś miał właśnie wannę i prysznic razem, ale myślę, że to jest po prostu takie już normalne wszędzie. Też nie mamy szyby pod prysznicem. Gdzie Jerzy? Nie. Nie mamy szyby pod prysznicem ze względu na to, że nie chciałam szyby, bo mi się jej nie chce myć. Wolę mieć zasłonkę, wiecie, tą foliową, raz na jakiś czas sobie to po prostu wymienić i spokój. No i dobra, będziemy później robić jeszcze sernik na zimno. Moi sąsiedzi dzisiaj światła zaświecili na domu, ale miały dzisiaj jeszcze nie działać. Miały być dopiero chyba jutro albo w niedzielę, bo mieli jakieś problemy, ale widzę, że jeszcze nie wszystkie są włączone. Widzicie tutaj te takie okrągłe nie są. Tu nie są włączone, więc jeszcze im na pewno nie działa coś. Drzwi do garażu też powinny świecić, jeszcze się nie świecą, ale już to zaczyna wyglądać super. Czad, nie? Będzie impreza tutaj na Wigilię i w Boże Narodzenie na naszej ulicy. Zrobię Wam mały update'ik, a więc rozmawiałam z sąsiadem dopiero i to jest tylko sześćdziesiąt procent świateł, jakich mieli w tym roku plan zamontować, rozumiecie? sześćdziesiąt procent, czyli że wow, miało być dużo więcej. Na każdym domu miało być jeszcze osiem beamów, takie światła, które wystrzeliwują do nieba, dosłownie, ale im się nie udało. Miał być Święty Mikołaj w tym roku i jednak okazało się, że nie będzie w Wigilię ani w Boże Narodzenie muzyki na żywo, imprezy. Także szkoda, nie w tym roku, ale w następnym roku jeszcze tutaj jest e, w ogóle dużo nie... Za... Nie, dopiero mówił, że jest... Czekajcie, już nie pamiętam, ale w każdym razie jeszcze dużo nie działa na schodach, pokazywał mi w różnych miejscach, także poczekamy, aż będzie wszystko włączone i wtedy Wam jeszcze raz pokażę. Ale tak mówił, że zaczęli pracować nad tym we wrześniu, rozumiecie? We wrześniu, a skończyli dopiero teraz, jeszcze w sumie nie skończyli, także wyobraźcie sobie, od września trzy miesiące to robią, ale no jest naprawdę super sztos, po prostu wow. Zawsze tak mówię, ciekawe ile ich to prądu kosztuje. Te dwa domy to jest w ogóle rodzina, w jednym, w jednym domu mieszka właśnie rodzice, w drugim syn ze swoją żoną i tak dalej, z rodziną, więc dlatego te dwa domy są łącznie udekorowane, ale po prostu wiecie co, naprawdę Ja uwielbiam te dwa. Pomyślałam, że za każdym razem jak będę w sklepie, będę wam pokazywała, co dziwnego możemy kupić. Nie wiem, czy to jest w sumie dziwne, ale dobra. Bekon w kawałkach na przykład. Posypka z bekonu. Czy to jest mięso w tym w ogóle? Chyba nie ma. <gasps> O nie, nie ma. Zobaczcie, ale czad. Bekon bez bekonu. Komu zrobić smaka na wieczór?
Hey, I said strawberry cool cream.
<laughs> Serniczkiem na zimno. Ojej.
Strawberry cream. Yum, yum.
Niestety w szklankach, bo blaszka się została u naszej kochanej cioci Basi, pewnie w basemencie leży. Ciocia Basia jak to ogląda, to skoczy do basementu i zobaczy, da znać.
And maybe it's in the kitchen also.
<laughs> Albo w kuchni, ale tak, ale nie mamy blaszki naszej. Trudno się mówi. Będzie tak. Zobaczymy, ile wyjdzie.
But in the cup.
Mhm. Cztery szklaneczki będzie, no spoczko. O miam, ale to jest pyszne. Chociaż i tak najlepszy sernik, oczywiście, że jest taki, jak się samemu upiecze, ale najlepsze są też tutaj żydowskie serniki, są przepyszne, zwłaszcza jak na święta.
For meal.
Jurek w zeszłej, nie, tak, tej wiosny przyniósł do domu właśnie żydowski sernik i to był najlepszy sernik, jaki w ogóle w życiu jadłam.
Yeah, me too.
Mhm. Jeszcze zrobiłam do niego z truskawek taki sos polewę. O M G, to było takie pyszne, nie?
Mm-hmm.
Pamiętasz? Pamiętasz? To jest...
No.
Aha.
Mommy, I made a watermelon shape.
Okej. Dobra, dawaj i wrzucaj tutaj truskawki na wierzch. Mm. Yum.
I'm cutting like a hundred.
So good, right?
Yum.
<laughs>
Mm-hmm. Strawberry cream.
Mogą być i w takim pucharku, nie? Nie muszą, że na tej blaszce. Jeszcze wiesz, co by się przydało?
No ale lepiej jak ten.
Bita śmietana. Jest. Mam, e, mam heavy cream i mascarpone. Możemy jeszcze zrobić na wierzch krem. What do you think?
Dobrze.
Krem z mascarpone. Dobra, wsadzamy do lodówki i deser ready. Niech pierwszy rzuci, nie wiem, szklanką ten, kto nie lubi sernika na zimno. <laughs> Nie? Każdy lubi. Best of the best. Lodówka mi leci. Dobra. Dzisiaj na sam koniec przychodzę nie sama, ale z moim Jerzym. Idziemy zaraz położyć Emila do spania. I co? Będziemy oglądać film.
Can I have seltzer?
Tak.
Będziemy oglądać film dzisiaj. Jak się nazywa ten film?
Old school.
Old School. A po polsku?
No, to jest...
Old school?
Stara szkoła.
Tak, ale to jest tak jakby przetłumaczyć to, że coś robione w staroświecki sposób, nie?
Aha, na, pe- na pewno znacie, bo to była popularna. Ała!
Shall we?
Kontroluj się, mama, oddychaj głęboko, nic się nie stało. Mama powinna to przewidzieć chyba, co?
<laughs> Butelka mi poleciała na małego palca i...
Litrowa. Nie szkodzi, trudno, bywa, zdarzają się wypadki.
Okej. Tak, nic się nie stało, ale tym pokazuję, <laughs> jak bardzo mogę być opanowana.
Tak. Małgorzaty samokontrola jest nie z tej ziemi.
No naprawdę. <laughs> Ej, zobacz. Aż mam odgniot. <laughs> Jezu. Popatrz, jak mi palce spuchły, jak ja mam czerwone trzy.
Oj, oj.
Trzymajcie się, cześć!
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life